Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Chyba każdy z nas, tak mi się przynajmniej wydaje, z retromaniaków ma sentyment do prasy komputerowej z lat 90., 80., końcówki. No i tak samo ja. Natomiast pierwsze gazetki o Atari trafiły w moje ręce zaraz po tym, jak dostałem od rodziców komputer. Ponieważ tak jak wam mówiłem w jednym z materiałów, mój tata jest gościem, który zawsze starał się robić wszystko w różnych aspektach życia, żebym był po prostu zadowolony, szczęśliwy. I tak też było z Atarynką. No, najpierw kupił mi komputer, a potem następnego dnia zaraz poleciał do kiosku i wypytał, czy są jakieś czasopisma związane z tymi komputerami. A że zakup komputera zbiegł się prawie idealnie z pierwszym numerem Tajemnic Atari, tym takim kilkustronicowym dosłownie, który wyglądał jak dwie kartki A3 zgięte w pół. No to tata kupił mi ten pierwszy numer. Wróciłem ze szkoły, czekało to na mnie na biurku koło komputera. No i pierwsze wrażenie było no spoko, bo na samym środku była mapa do misji z LK Avalonu, gierki, której no nie ogarniałem w sensie przejścia, bo to jest bardzo rozbudowana komnatówka. No i się mega ucieszyłem, bo można było już zobaczyć, którędy trzeba iść, co gdzie zdobyć. Natomiast cała reszta tych tajemnic Atari no średnio do mnie trafiła, ponieważ poza tą mapą były tam już tylko i wyłącznie listingi gier i programów. A to mnie totalnie nie kręciło. Kompletnie nie czułem smykałki do tego. Ale nic tacie oczywiście nie powiedziałem, bo wiem, że chciał zrobić dobrze, wydał też jakieś tam pieniądze na to, starał się, więc nic mu nie mówiłem. Po miesiącu trafił w moje ręce drugi numer Tajemnic Atari, już w takim malutkim formacie. No i gazetka już była po prostu zawalona cała programowaniem. To przekartkowałem tylko i tam jak tata gdzieś wchodził do pokoju, to udawałem, że czytam, że przeglądam, a tak naprawdę trafiło to w kąt i wolałem sobie pograć niż czytać. Ale któregoś dnia zabrałem się za książkę Wojciecha Ziętary i zacząłem przepisywać z niej programiki. Była to książka o programowaniu, podstawy programowania w Basicu. W przeciwieństwie do Tajemnic Atari, w tej książce były wyjaśnione poszczególne komendy i na bazie ich budowano jakieś naprawdę proste programiki po 2-3 linijki, a w Tajemnicach Atari były to ogromne, ogromne, nawet kilkustronicowe kody i to jeszcze częściowo w kodzie szesnastkowym do przepisania, więc dla takiego kolesia, który jeszcze nie ogarniał szybkiego pisania na klawiaturze, dopiero co dostał komputer, to była jakaś masakra. Ale z tej książki zacząłem przepisywać, uruchamiać te programiki, procedurki.
I jak wiecie, strasznie się wkręciłem w programowanie. Kiedy całą książkę już zaliczyłem, w sensie przeczytania i przepisania wszystkiego, co się dało, no to tak łapnąłem te tajemnice Atari i zacząłem po prostu trybić. Zacząłem patrzeć w te programiki, które tam są, rozumieć, co one mogą robić. No i zaczęła się wtedy taka no, wielka przygoda z tajemnicami Atari, bo już nie mogłem się wtedy doczekać kolejnego numeru, żeby tylko kolejny program się pojawił do przepisania. Byłem mega zadowolony, jak coś uruchomiłem i jakaś gra się pojawiła, jakiś stateczek strzelający. Już nie mówię o Hardlight, który jest genialny. A już największe wrażenie w tajemnicach Atari zrobiła na mnie sekcja 5 linii. To były programiki takie krótkie, pisane przez czytelników i wysłane do redakcji, które nie mogły mieć więcej niż 5 linii Basica, czyli około 15, no nie około, dokładnie 15 wierszy takich no, ekranowych. No i w porównaniu do tych drukowanych przez Tajemnice Atari, tam gdzie był kod szesnastkowy, one były całkowicie w Basicu, także były w miarę zrozumiałe. No i można było na nich ćwiczyć, co się stanie, jak sobie pozmieniamy jakieś parametry, coś z nimi zrobimy. A były to też proste gry albo proste jakieś dema. No i Tajemnice Atari już u mnie totalnie rządziły wtedy. Nawet to się sprowadzało do tego, że no wiadomo, w szkole to był ten boom na komputery. Wszyscy w klasie, wszyscy, 31 osób, kurde, mieli komodorki, tylko ja i Kobra Atari. Więc każda przerwa sprowadzała się do rozmów o komputerach, wiadomo. Ale niestety te rozmowy przeważnie kończyły się, że cała klasa, głównie Tomek B., nabijał się ze mnie i z Kobry, jaką to z dupy grafikę ma Atari, jakie są z dupy gierki. Chwalił się tam wtedy, pamiętam, Gianną Sisters, Rickiem Dangerous. No a ja jeszcze wtedy nie miałem jakiejś dużej biblioteki gier klasy Robbo Misja Fred. No i generalnie miał rację, no to głowę się spuszczało, gościu tam się nabijał i spoko, nie? Ale jak te tajemnice Atari dorwałem w łapy, zacząłem je zabierać do szkoły, no i mówić, że ja tam się gierkami już nie zajmuję, ja sobie kupiłem Atari celowo, żeby właśnie programować, bo na Commodorku nie da się tak jak na Atari łatwo. Śmiałem się tam z chłopaków, oczywiście ściemniałem, że Basic na Commodore to są same instrukcje poki, czy jak to tam się czyta. No i zacząłem się tak w cudzysłowie wywyższać, że ja wolę programować, jestem bardziej ogarniętym komputerowcem, no i przestali się ze mnie nabijać. Z Kobrą, czy Kobra dużo lepiej, zaczęliśmy pisać programiki, rozmawiać na przerwach o programowaniu, o instrukcjach, no i reszta już się z nas nie śmiała, tylko kurczę słuchali. Słuchali, starali się coś tam podchwycić, spróbować u siebie potem na komputerze. No i Tajemnice Atari mam wszystkie numery do dzisiaj.
Następnym czasopismem, które trafiło w moje ręce, był Świat Atari. W przeciwieństwie do Tajemnic, Świat Atari to było czasopismo, które traktowało stricte o gierkach. Tajemnice było o programowaniu, a Świat był o grach. Natomiast co było takiego niezwykłego w tej gazecie? Jak się pojawił pierwszy numer i tata go kupił w kiosku, przyniósł do domu, jak to dorwałem w łapy, to byłem w totalnym szoku, bo Świat Atari był przecudownie, pięknie wydany. Był na śliskim papierze takim kredowym. Na takim papierze jakość tych obrazków, screenshotów z gierek była po prostu genialna. I mimo że Atari, no, tą grafikę w grach miało na pewno gorszą niż Commodore, ale jak to było wydrukowane, taki malutki screenshot gdzieś na stronie, pomniejszony, na takim papierze, w pięknych kolorach, no to wyglądało to po prostu mega czadersko. A jeszcze w pierwszym numerze, na której stronie był opis programu XL Art. Zresztą mam materiał na temat pierwszego numeru Świata Atari, możecie sobie zobaczyć. I tam był screenshot z tego programiku graficznego, na którym był wczytany obrazek takiego jakiegoś faraona złotego i po prostu ta grafika mimo czterech kolorów wymiatała. Wyglądało to tak zajebiście, że po prostu zabrałem tą gazetę do szkoły. No i na przerwach, wszystkich przerwach przez <laughs> kilka dni stałem na przerwie oparty gdzieś tam o ściankę. Gazetę miałem dokładnie otwartą na tym programie XL Art, mimo że to już milion razy przeczytałem. Całą gazetę już znałem na pamięć, ale otwarta była w tym miejscu, żeby każdy, kto podejdzie i zapyta, co tam ma, to żeby mu to pokazał i żeby od razu mu się w oczy rzucił ten XL Art i ta głowa tego faraona, która wyglądała kosmicznie. No i efekt rzeczywiście był, bo każdy się pytał, ja pierdzielę, to jest na Atari? Mówię, no oczywiście, że na Atari. Atari ma taką grafikę. Ja ten program mam. No i zaczęło się chwalenie. Oczywiście program sobie nabyłem na giełdzie. Niestety Świata Atari pokazały się tylko 4 numery, ale było to i jest moje ulubione czasopismo. Przebiło Tajemnicę Atari ze względu na tą jakość, ze względu na to, w jaki sposób były te gry opisywane. Czasopismo było podzielone na dwie części, na małe Atari i duże Atari. No i mimo że perspektyw na Atari ST nie miałem żadnych, to naprawdę w tamtym wieku fajnie było, kurczę, popatrzeć na te screenshoty z gierek z 16 bitów, jaka jest grafa, jak to wygląda, tak sobie poczytać te opisy, pomarzyć o tym komputerze. No, kto miał 11-12 lat i marzył, nie wiem, o Amidze, Atari ST, to wie, o czym mówię. Było to zajebiste uczucie. No, po 4 numerach się skończyło. Później pojawiły się jeszcze dwa czasopisma, ale tata mi je kupował, też mam wszystkie numery. Magazyn Atari i moje Atari.
Ale niestety, niestety, kompletnie do mnie nie trafiły. Tam już był totalny miszmasz, nie było gierek, było trochę programowania w assemblerze, gdzieś tam coś w Basicu, opisy jakichś takich bardziej skomplikowanych programów, sporo było o ST, o jakichś interfejsach, drukarek i tak dalej. Nie trafiała do mnie ta gazeta. Nawet teraz po latach, jak sobie wyciągam, gdzieś kartkuję, to kurde, no nie umiem się do tej gazety przekonać, ani jednej, ani drugiej. Także dla mnie istnieje tylko Świat Atari i Tajemnice Atari. Kilka materiałów na temat gazet już jest na moim kanale. Są cztery o świecie Atari, czyli o wszystkich numerach, które wyszły, i jest pierwszy o tajemnicach. Z czasem będą się pojawiać kolejne, no ale wskutek braku czasu no nie jestem w stanie ogarnąć tego w miarę szybko. Natomiast wszystkim atarowcom naprawdę polecam zgromadzić sobie te czasopisma w takiej formie fizycznej, a nie jakieś PDF-y, bo to nie jest to samo, nic się nie równa z trzymaniem takiej gazety, jeszcze z tym zapachem sprzed 30 lat, wiecie, o czym mówię, i kartkowaniu tego, przeglądaniu, to jest super sprawa. Na dzisiaj tyle.
Jeżeli jesteś fanem starych czasopism, łapka w górę i oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Na razie.